Cześć, witajcie. Dzisiaj mamy wtorek, środę, sorry, po godzinie 12. Dzisiaj nagram wam odcinek z królików. Tutaj się nic nie zmieniło, tu jest samiec tak był, baran francuski szary. Tutaj też się nie zmieniło, są trzy samiczki, dwie samiczki barana francuskiego szarego i barana francuskiego madagaskarowego srokacz. Madagaskarowy srokacz, samiczka z mojej hodowli, jedna baranata większa, ta mała jest kupna razem z tym samcem. Idziemy dalej. Bo dzisiaj mi się okociła nad ranem samica, ale to zaraz do niej podejdziemy. Tu też się nic nie zmieniło. Tu jest samiec barana francuskiego Hawana. On też zostaje do dalszej hodowli. Teraz zostały trochę zboża na południe. A tu też się nic nie zmieniło. To jest samiczka barana francuskiego szarego i mały. To jest samczyk. Jeśli ktoś by był zainteresowany. Jest oczywiście na sprzedaż. Z ceną się dogadamy. To jest województwo łódzkie, jakby ktoś chciał. Z województwa nie wysyłam. Jeśli już. Odbiór tylko osobisty. Bardzo ładny samczyk. Tutaj przed chwilą jadł z mamusią. Się teraz położył, odpoczywa. No i teraz idziemy do tej samicy, co mi się wykociła. To jest ta samiczka barana francuskiego Hawana srokacz. Tutaj ma gniazdo. I piszcie w komentarzach, ile ma młodych ta samiczka. Ja wiem ile. Jak ktoś już zgadnie lub będzie blisko, jak zgadnie ktoś, to dam, przypnę serduszko, a ktoś jak będzie blisko, tam jednego, o jedno się tam pomyli, czy coś, to przypnę łapkę w górę i piszcie w komentarzach, ile ta samiczka może teraz mieć młodych. Bo ja jej sprawdzałam i wiem ile. No i dobra, nie będę jej stresować. Zapraszam do oglądania. No i ktoś, kto jest nowy, żeby zostawił subika, dzwoneczek nacisnął, żeby być na bieżąco. No i łapeczkę w górę, jeśli się podobało, jeśli nie, no to w dół, komentarz jakiś. No i do następnego, na razie, cześć.